Już?
No już, jest włączone.
Cześć kochani, to ja Nel znowu i dzisiaj nagrywamy u Julki.
Cześć kochani.
Dzisiaj będziemy rysować.
Tak, i to właśnie jest coś takiego, że no właśnie jesteśmy po dwie osoby. Czyli mamy brata Neli, który zobaczymy, czy będzie oceniał te rysunki, kto lepiej.
Nie, będę na nie pierdzić.
<laughs> No to nie będziemy, może będziemy same oceniać. Więc słuchajcie, mam tutaj dwie kartki. Pierwsza rzecz to będziemy rysować dwa kwiatki. Właśnie tak ustawiliśmy, żebyście wszystko widzieli.
Tak.
No i co, zaczynamy?
Tak.
Będą właśnie trzy rundy, mamy sześć kartek.
Mhm.
Więc tak, dobra, tutaj mamy kredki, już ich nie pokazuj. O, <laughs> naklejki. Dobra, więc tak, mamy dwa kwiatki. Teraz musimy je narysować i potem na końcu zobaczymy, kto lepiej.
O, mogę co?
Mhm, ja wezmę taką kredkę, zobaczcie.
A ja wezmę taki żelopis.
I to mają być dwa kwiatki, ok?
Ok.
W ogóle dzisiaj była taka niespodzianka dla Neli. Nela się...
Nie wiem, czy oglądaliście.
No, koniecznie zobaczcie na moim kanale wspólnym z Kubą Białko i Kostka. On teraz odjechał, bo już nie zdążył, ale zdążył pomóc mi nagrać dla Neli niespodziankę.
Przed sekundą pojechał.
Tak. Więc koniecznie zerknijcie na nasz kanał Białko i Kostka i ty. I też gratulacje dla Neli za to, że ma nowy kanał.
Tak.
Daliśmy jej prezent, więc koniecznie musicie zobaczyć ten odcinek, bo na serio był bardzo fajny. Zobaczcie też opis.
Kurde, nie umiem rysować kwiatów.
Mają być dwa, pamiętaj.
Mhm.
Dobre, wszystko chyba dobrze widać. Tak myślę. Teraz rysuję środek kwiatka.
Wiecie, jak ja rysuję kwiaty? Brzydko.
Może narysuję stokrotkę, bo mój pies nazywa się Daisy i nie wiem, czy wiecie, ale po angielsku Daisy to znaczy stokrotka. I czasami mówimy na nią Daisy Crazy, czyli szalona stokrotka.
Fajne imię wybrałaś dla psa.
Dzięki. Właśnie to jest takie, myślę, że popularne imię. Też możecie wpaść na mój kanał Białko i Kostka i zobaczyć, że tam...
U mnie też będzie taki filmik z Daisy.
Niedługo go nagramy.
Tak.
Tutaj już rysuję płatki.
Teraz muszę to pokolorować.
My ogólnie nie jesteśmy takie dobre w rysowaniu. Ja jestem uzdolniona z czegoś innego. A ty?
Ja też.
Nie wiem, czy wybrałam dobry kolor.
Zielony.
Ale może...
Dobra, teraz w drugim kwiatku rysuję płatki. Tylko wiesz, postaraj się, bo to tak...
O, raczej dobry. Dobry wybrałam na... Bo dobrze widać liście.
W ogóle dobrze ustawiłyśmy tą kamerę.
No.
Zobacz jeszcze, czy widać. O, zobacz, jak u mnie to mocno widać. Przesuń sobie tutaj trochę.
Jak ładnie ty.
Na serio?
No.
Tutaj widać w ogóle, jakby to były flamastry trochę. Czekajcie, może na dół trochę to wezmę. Nie, dobra, nie zostanie tak, jak jest, bo my nie umiemy dobrze tego ustawiać.
Bo popsujesz filmik.
No i tak dobrze to widać.
Masz jakąś temperówkę?
Nie. O! Poruszyłaś. Poruszyłaś czymś.
Ja. Ojej.
Nie ruszaj, okej?
Przepraszam was.
Musimy sobie kupić lepszą kamerę. Ta jest trochę stara i trochę ją zepsułam, słuchajcie. Dobra, ale weź tutaj bardziej, dobra?
No, trochę się popsuło.
O, do końca tak. Żeby oni wszystko dobrze widzieli.
Ja trochę tutaj przeginam.
No dobra, to środek już mam narysowany, płatki już są. Narysuję jeszcze może liście.
Dobra, teraz muszę też narysować. O, już wiem, jakie będą kwiatki. Okej. Jest dobrze. A tutaj będzie duży tulipan.
Będą 3 rundy, słuchajcie, tych rysunków. Na razie są kwiatki, może potem jakieś syrenki, a potem może gwiazdki.
Tak.
Zobaczymy.
No. Jeszcze się zastanowimy.
No, u pierwszego kwiatka mam już prawie skończone liście. Jeszcze trochę je tutaj pokoloruję.
Wpadajcie też na mój kanał. A no tak, to mój kanał.
<laughs> Tak, na Kuby i mój.
Na Julki. Na Kubę.
Białko i kostka.
Białka.
Pewnie twój brat Olaf, jak będzie starszy, też będzie miał kanał.
A ja mogę sobie założyć teraz.
Ale jesteś jeszcze za mały.
Masz założone.
Niech on jeszcze nie nagrywa, za mały jest.
Ja chcę zrobić po rundzie. I wbijajcie na mój kanał. Jak skończy się runda.
Jeszcze teraz będę kolorować.
Okej, taki bardziej inny kolor muszę też użyć.
Leci jak
Dobra, zobacz, na razie u mnie to tak jest, widzisz?
A u mnie tak.
O, ty tulipany robisz.
Tak.
Ładne.
Dzięki.
U mnie na razie tak. Nie wiem, czy dobrze widzicie. Jak nie, to sorry.
Julka was przeprasza.
Ojeju. No nie, teraz to w ogóle masakra.
Bo popsujesz filmik.
Czekaj. Zaraz do was wracamy. Okej, słuchajcie.
Wróciliśmy.
Tutaj już, no nie jest idealnie to ustawione, wybaczcie, bo mamy tutaj słabą kamerkę.
No.
Dobra, kolorujemy dalej. Ty jeszcze coś dorysuj trochę, dobra?
Mobizen.
Ola, chcesz zobaczyć, jak nam idzie? Chodź zobacz.
Na razie jest dobrze, jak dla mnie.
Może trochę większe liście zrób, co?
No w sumie.
Ale naprawdę, tulipany masz przepiękne.
Dzięki. Jak dla mnie to niezbyt ładnie, ale może poprawię. O, fioletowym sobie poprawię tutaj.
Tak sobie myślę, że mogłam zrobić różę. Albo mak. W ogóle dużo kwiatów na świecie jest bardzo przepiękne.
No. Serio. Naprawdę.
Ej, wiesz co możemy narysować jako drugie? Wisienki. Okej?
Ok.
No ja już prawie kończę. Jeszcze się może podpiszę.
O Jezus, ty już tak dużo zrobiłaś.
Mobizer.
Co on tam mówi?
Tutaj możecie mieć napisany mój kanał.
Nie, to nie.
Tak.
Mobizer.
Jezu, wybaczcie mi za te liście tutaj.
Czekajcie, się mi się nie zmieściło.
Mobizer.
Ja brzydko rysuję w ogóle.
Słuchajcie, tutaj jest napisany mój kanał, tylko nie wiem, czy nie będziecie widzieć odwrotnie. Tutaj białko i kostka. I ty.
Nisko.
O, słuchajcie, jeszcze narysuję tutaj buźki na tym kwiatku. Już kończysz?
Okej. Powoli. Mhm. Okej, ja już tutaj zaraz będę kończyła. Nie wiem.
To jest matka, a to dziecko.
Śmiesznie.
Jeszcze nazwę te kwiatki. Ej, już wiem. Matka będzie miała na imię... Nie wiem. Dobra, już nie będę nazwać.
Hania. Mhm, ty już skończyłeś?
Dobra, już skończyłaś? Mhm.
Poczekaj, muszę jednego liścia jeszcze. Jakiego liścia?
No, to
Dobra.
Mobizen!
Jakby co, nie zwracajcie na to uwagi, ja po prostu nie umiem rysować. Jeszcze wam to później pokażemy.
Na końcu wszystkie obrazeczki.
Może nie na końcu, tak od razu.
Po kolei.
Mój chyba trochę słabo widzicie.
Jak coś...
Dobra, zaraz wam pokażemy. Skończone?
Ja pierwsza.
Czekaj. To oni niech piszą w komentarzach, który lepszy. Czekajcie. O, stop. O, dobrze. Słuchajcie, to są dwa rysunki. Tutaj jest Nelki, tutaj jest mój.
Super.
To są takie stokrotki, zobaczcie. Wiem, nie umiem rysować, tylko nie komentujcie tego. Po prostu napiszcie, które jest lepsze. Moim zdaniem Nel tutaj trochę wygrywa. Ma tutaj takie pastelowe kolory, bardzo ładne. I tulipany są trochę ładniejsze od stokrotek, moim zdaniem. Więc tak się przedstawia rysunek Neli.
Od dołu do góry.
A tu jest mój. Jeszcze tutaj macie mój kanał.
Próbuję 5
Zerknijcie, proszę.
No.
No i co?
Nawet spoko.
Myślisz, że który lepszy?
To malowane niż
A ty?
Myślę, że twój.
Tak samo.
takiego domu.
Który lepszy?
Twój.
Co?
Twój.
Mój?
Mhm.
No to słuchajcie, postawmy na to, że jest remis. Więc pierwsza runda to będzie remis.
No.
My zaraz wymyślimy kolejny rysunek i zaraz do Was wracamy.
Tak, już wróciliśmy, wymyśliliśmy.
Czekajcie, ustawię jeszcze.
Jakby coś, to mówimy, co wymyśliliśmy.
O, dobra. No i tak, to będą wisienki.
Wymyśliliśmy wisienki.
Może jeszcze podpiszmy, że to wisienki.
Dobra.
Może będę
Wisieny. Kurde, wisienki.
No i słuchajcie, ja już mam podpisane. To teraz tak. Mogę czerwony mazaczek?
A jak chcę zrobić wisienkę mazakiem?
To nie wiem, najpierw może...
Prawie kontur tylko zrobię. Muszę zrobić.
Dobra.
Bo ja
To ja najpierw zrobię tym zielonym takie, wiecie, tutaj te gałązki przy tych wisienkach.
się coś. Nie będę tam sobie. Pany, pany. A nie mam szans. I nie. Czyli nie podchodźcie na blisko do Penny, jak gracie Piper.
Tylko że ja się wcieliłam w jabłko.
Mhm.
No bo wtedy przegracie.
Zrób u siebie gałązki, ja zaraz wezmę ten mazak.
Już to przegracie.
Ok.
Ja kupiłam solo.
Na razie kontur zrobiłam.
Mhm.
Wiesz, później będę kolorowała.
Wybuchło.
W ogóle prawie zielone jak moje paznokcie. Dobra, i teraz czas na wisienki.
Dobra, to będę wygrana.
O co? <laughs> Nie, dobra, ja pieczątkę otworzyłam. O, to.
Fajnie.
Jakie duże robię te wiśnie.
Ja takie malutkie zrobiłam.
Kina nie kupi, bo mi nie idzie.
Mhm. O, i zobaczcie, tutaj zrobię taki jakby odblask w jednej wisience.
Bietika. No to nie zaszkodzi mi
I teraz całe pokoloruję.
Ej, też...
uciec.
Wiecie co? Może to ja na drugiej stronie zrobię.
Ale co?
A mi nie wyszło.
A, no dobra.
Zginiesz.
Wisienki.
Czekajcie, widzicie w ogóle tą wisienkę moją?
Aj, tak.
Ojej.
Wisienki.
O, dobra, teraz będziecie widzieć.
Ten typ jest taki dobry. Uciekaj. I
Zobacz, czy oni też widzą twoje.
Poczekaj.
przegramy. Przegramy. Nie.
Jezu, on tam gra w Brawl Stars.
I nagrywam YouTube'a.
Wpadnijcie też na gry Neli, które chyba grałaś w to, czy nie?
Tak, ale jeszcze nie wstawiam filmiku.
Ja
No to wstawisz.
kończę.
Też będzie z Brawl Starsa.
Widzicie? Tutaj mam właśnie taki...
Jest też z Minecrafta.
Mam tutaj taki odblask w tej wisience. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać.
O nie, ja wiele nie wyszło.
No dobra. Tylko że mi przejęłaś mazak.
A może weźmiesz czerwoną kredkę?
Nie, bo ja chcę mazakiem.
Podpisz się teraz.
Poczekaj.
Dobra, słuchajcie, pierwszą wisienkę mam. Myślę, że nawet wygląda ok. Teraz rysuję drugą, zaraz Wam ją pokażę. No, trochę brzydko to wygląda.
Jezu.
Powiedz mu coś. Jak wiecie, to ja nie umiem rysować.
Czekajcie, A, no właśnie, jeszcze raz mówimy, że nie umiemy rysować, ja też nie umiem. Więc to trochę dla nas małe wyzwanie.
Wielkie.
Małe.
Jak to małe, jak nie umiemy rysować?
Ciężko ocenić, który jest lepszy, jak że rysujemy, co?
Aha. Podpiszę się.
Więc tutaj przed tym tylko nie wchodzą, więc odcinek.
Subujcie i
Próbuję ich strzelić. Więc też pomyliłem.
Dobra. Mam pokolorowane już dwie wisienki. Mogę Ci teraz oddać mazak.
Nie.
oglądajcie na
Proszę.
Waliłem.
B, B, I, E, Ż, Co.
Nie, to nie ładnie.
Ty to napisz.
Czekajcie, jeszcze się podpiszę.
Pierwszym fragment stosunku nie wyszło, to teraz
Jakbyście byli ciekawi, to tutaj napiszę. Mam 11 lat, w grudniu skończę 12. I tutaj jeszcze jest mój TikTok. Jakby ktoś był ciekawy.
O, ja też napiszę.
Wpadajcie na mojego TikToka.
Tik. Tok.
Tutaj jeszcze Kuby jest TikTok.
Tik.
Zobaczcie. Tutaj jest mój TikTok. To znaczy, to jest Kuby TikTok, a to jest mój.
tak blisko nie więc proszę.
Jakie? Ty też wielkie.
Więc to sobie zagram taktyczną minutę.
A wiecie, co ja kiedyś robiłam z rysunkami?
Co?
Sprzedawałam je.
Serio. Też kiedyś tak robiłam.
Mhm. Tak?
Tak.
Czekaj, jeszcze tutaj. Ja ci tylko tak pomogę, czekaj. Zobacz, możesz tu jeszcze kropkę zrobić.
Czemu? Ja tak nie chcę.
O, ja tu siebie też tak zrobię.
Zamaluję to.
Ej.
O, nie chcę tego.
Się.
I zobaczcie, właśnie, nie wiem, czy już to mówiłam, ale zobaczcie jeszcze na moim kanale niespodziankę, jak szykowaliśmy dla Neli. Wszystkiego najlepszego.
Mówiłaś.
No chyba tak. Jeszcze mu buźki wisienką.
Po co?
No, będą śmieszne. <laughs>
Prawa. Nie wyszły mi dwa filmy. A ja chciałam dwa.
Muszę to dokładnie teraz robić, żebym teraz ja wygrała.
Nie.
Wy napiszcie później w komentarzach, kto według was wygrał.
Mhm. Napiszcie w pierwszym, drugim i trzecim rysunku. O, jeszcze tutaj wezmę buźkę.
Nie, kto tak całkowicie wygrał.
Ale nie, kto wygrał może pierwszym, drugim i trzecim.
Według was.
Mhm. Ja się oczywiście nie obrażę, jeśli Nela.
Ja też się nie obrażę. Ja nie jestem taka obrażalska. Chyba że coś takiego na konkurs, że takie... Czasem kiedyś się wścieknęłam o 100 złotych. W szkole robiłam
Słuchajcie, ja mam skończony rysunek.
koleżankom
Jeszcze tylko wezmę parę poprawek.
o 100 złotych, ale zabawkowych.
A, no to o zabawkowe się wkurzyłeś?
Nie, ja ją właśnie wprankowałam.
A.
Zamalowałam tamten napis Aleksander i już. No i dałam jej podrobione pieniądze.
Co? Żartujesz.
Nie. Gotowe.
Okej, słuchajcie, teraz wam pokażemy rysunki.
Mhm.
Tak przyłóż je. O. Ale zobacz, to wygląda czerwono na nagraniu. Widzisz?
Wow, ej, jakie epicko u ciebie to wtedy wygląda.
Nie wiem, czy ty też to z tym kojarzysz, ale to mi się kojarzy nagranie z kolorem brązowym, czyli na K. Q.
Nie mogę sprawdzić na YouTube.
No, ale już nie będziemy tego mówić. Jeszcze tutaj przybliżę, jeśli chcecie zobaczyć to tak z bliska.
I
Zobaczcie, takie czerwone te wisienki.
lepsza jest ta.
Ta? Matka?
I pokaż u mnie napis.
O, zobaczcie, czekajcie. Jeszcze... Słabo. Jeszcze tutaj z odblaskiem mam napisane, wiecie, bo te białe. I jeszcze tutaj jest mój TikTok Julka Sing. Tutaj jest Kuby Kubab. Koniecznie wpadajcie i mam 11 lat, jakby co. Wisienki, tutaj je podpisałam. To jest matka, to córka. No tak się przedstawiają. Co ty robisz? Pieczątkujesz? Ej, nie, nie masz mi biurka.
Dziwonkuja. To nie pidziur.
Dobra, tu spieczątkowała trochę Nela. Jej tak się przedstawiają te dwie wisienki.
I najpierw pokaż to ten tutaj.
No właśnie pokazuję teraz.
Nie wiem ty.
Więc no dobra, piszcie, który rysunek wam się podoba z tych wisienek najbardziej.
Czekaj.
Co robisz?
Znaczek TikToka dziwny.
A.
Powinien być czarny.
No i tak to wygląda. Okej, zajmujemy się już trzecim, ostatnim rysunkiem.
Tiki. Tak. Zaraz się spotykamy.